Witam Was serdecznie w programie Granie o Punkty Ekstra. Na początku Wam prezentuję zagadkę, w której zaprezentowałem jeszcze dzisiaj o dwunastej z poprzedniego programu, to co mogliście obejrzeć i grać razem z nami. Zaczynamy!
W pierwszej zagadce trzeba było uzupełnić brakujące litery i odczytać tytuł piosenki. Poprawna odpowiedź to Z kopyta kulik rwie. W drugiej zagadce trzeba było znaleźć różnicę między obrazkami. Jedną delikatną różnicę. A taka była odpowiedź. Coś z choinką. W trzeciej zagadce trzeba było odszukać, znaleźć co prawda, który obrazek różni się od pozostałych. Było ich dziewięć, a poprawną odpowiedź to cztery. A oto wyniki. W pierwszej zagadce nikt nie napisał, w drugiej zagadce też nikt nie napisał, a w trzeciej zagadce też nikt nie napisał. A więc nikt nie wygrywa w naszym programie. Dziękuję wszystkim za udział i proszę, abyście się nie poddawali i brali udział ponownie.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam Was na kolejne nasze programy. Do zobaczenia!